Widzisz, że ja tydzień temu się strzygłem.
Jak tam po prysznicu?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, naprawdę. Czuję się znakomicie.
Jak bardzo kochasz narciarstwo?
A, całym swoim sercem, całą swoją duszą.
Moja.
Fryzjerem, ale
Nie ruszaj się no!
Czy twoja dziewczyna nazywa się Kulą? Nie, tak.
Cienko zrób, no. Bo ona jest strasznie gruba, no. Nie jest gruba strasznie, z tego co mi się wydaje.
Tu, na gruchę.
Skończyłeś to
Tak, ale nożyczki potrzeba.
Nie mam nożyczek, ale maszynkę potrzebuję.
Całe nożyczki załatwcie, no.
Ja mam
Daj maszynkę.
Całe duże nożyczki.
Okej, załatwimy, daj maszynkę.
Dobra, teraz już tylko nożyczkami.
Lusterko drugie.
Nie, w tą stronę.
Umyj te włosy.